Cześć! Jesteśmy w takiej ichniejszej knajpce. Pani nam polecała. Mamy ciap ciap i ciap ayam. Kasia akurat poszła po sztućce, bo nasz stolik był bezsztućcowy. Zobaczymy, co to będzie. Jakaś takie... Wygląda śmiesznie.
No i nie ma noża.
A, noży oczywiście nie ma.
Chociaż ostatnio zaczęliśmy dostawać tutaj właśnie.
To prawda, były w ostatnio paru knajpkach noże. Też to jedzenie ogólnie super tanie jest, bo to kosztuje złoty 50, a to kosztuje...
3. Na odwrót.
Nie, to kosztuje 15, a to kosztuje 10. Czyli mamy...
No. Czyli to 3 i to złoty 50.
A no, czyli 3 złoty 50, tak, przepraszam. Taka a propos jedzonka, pamiętajcie, że oni mają inną skalę not spicy. Kasia spróbowała.
To jest not spicy, a były very, very, very spicy do wyboru.
Tak.
To jest very not spicy. <coughs> Jeszcze nie wzięliśmy picia. Ale o Boże.
Dobra, pani nam przynosi jeszcze.
Mie ayam? And then all the
This is not spicy. Really spicy.
Really?
No, but...
No to tak, sytuacja wygląda tak. Tu mamy nawet spoko kurczaczka, tylko pikantnego. No w jakimś sosie. Tutaj rosołek. A tutaj mamy... Bo u nich jedzenie robi się tak.
Zupkę chińską przełożoną.
Z tyłu są takie pudełeczka. Nazywa się to zupka chińska. I do połowy dań dają makaron, a do drugiej połowy wkład i nowy makaron. I nazywają to swoim daniem. No i smakuje właśnie jak taka zupka chińska. Ale właśnie dołożyli inny makaron i dorzucili kurczaka. A tu mamy wodę z cukrem. W sensie ona to nazywa sok pomarańczowy. No ale woda z cukrem. Jeszcze trochę bardziej podwiosłowaliśmy te zupy. I są mega, mega pikantne. A dla nich to jest niepikantne. Z powodu, że dania nie były największe, to chcieliśmy sobie jeszcze domówić takiego kurczaczka, którego ona polecała.
Najbardziej z całej restauracji.
Tak, ale powiedziała, że to, co jedliśmy, nie było spicy. A ten kurczaczek będzie spicy, więc jednak sobie odpuściliśmy, bo potem nas tak pali, że to hit.
Very, very spicy.
Właśnie po zakupach kupiliśmy sobie lody. Magnum taki u nich kosztuje 5,50, w sensie w złotówkach już. I jak przyjeżdżacie na Bali, to trzeba pamiętać, że tu nigdzie, przy nigdzie nie ma alkoholu, tylko w restauracjach i barach. Że po prostu nie da się nigdzie kupić. A byliśmy w Denpasar, czyli tam, gdzie lądowaliśmy, to był jeden sklep z alkoholem, no to Finlandia kosztowała 300 zł, a Jack Daniel 600 za 0,7.
No ale my to tak sprawdzaliśmy tylko czysto orientacyjnie.
Tak, to nie było.
Nie chcieliśmy go spożywać ani nic.
No.
Właśnie byłem przedłużyć nam pokój. Zapłaciliśmy za niego 170 tysięcy ichniejszych wczoraj, czyli to jest właśnie te 55 zł. Więc poszedłem tam do pani, mówię, że chciałbym zapłacić, a znowu ta pani znowu za głowę się łapie, oj, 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 ja nie mogę, ja nic nie umiem, ten. Więc po sekundzie przyszedł jej syn, ja mu daję te 170 tysięcy, a on na to, że nie przez Booking bierzemy, więc ten 20 tysięcy mi oddał, że tylko za 150 tysięcy. I bierze te pieniądze, daje babci i idziemy. Czemu babcia tego nie wzięła? Kto by to wiedział? Hierarchia jakaś jest, babcia najwyżej, ale ona nic nie wie, nic nie może, nic nie umie.
Pożyczyliśmy skuter,
Tak. Za 80 tysięcy ich to jest jakieś, no niecałe, z 18 nawet.
czyli 20 zł. Na cały dzień, do jutra do 13.
Tak. Tak. Od dzisiaj jest godzina jakaś 11, do jutra do 13. Pan od nas nic nie brał, ani prawa jazdy, ani nic. Musieliśmy mu dać 80, a on nam kluczyki. Nic więcej, dosłownie. I to nie było, że to było w jakimś sklepie, coś po prostu na ulicy. Jeszcze dla tych, co chcą jeździć skuterem, tu się jeździ z lewej strony.
O tym trzeba pamiętać, bo ciężko się przestawić.
Tak. Tak. No dobra. Właśnie jemy w takiej ichniejszej restauracji. Taki mały pierdzielniczek, jedna pani, dwa stoliki. Jeden pan też tam jest. I co? Wzięliśmy jakieś trzy dania, które najbardziej polecają. Zobaczymy, co dostaniemy. Ogólnie z ich tłumaczenia nic zupełnie nie zrozumieliśmy. Ale mają być trzy. I dwa picia też mają być. Szybko podliczyliśmy tą matmę i za ten skuter wyszło niecałe 30, czyli 24 zł dokładnie. No, trochę się pomyliłem. Dostaliśmy takie trzy dania. Pierwsze to wygląda po prostu jak mniejszy ten migoreng. Drugie to tutaj to jest bardzo fajne danie. Ono jest polane czymś orzechowym. Ma tofu w sobie, kiełki, ogórka. Jest jakaś taka sałatka, ale taka dla takich ludzi, którzy nie lubią rzeczy sałatkowych, trochę fasoli, a no jakieś takie dziwne coś, nie wiadomo co to.
Takie dziwne coś, co nie zaraz znajdę. O takie.
Jajka trochę ugotowanego. To polane wszystko sosem orzechowym. Ogólnie spoko jest. I takie mięsko, nie wiadomo, o co z nim chodzi. Przydałby się ryż. Ichniejsza toaleta. Długi sznurek, że jak coś robisz, żebyś sobie trzymała, że nikt nie wszedł. Taki pierdzielniczek. Miska, żeby spłukać, jeżeli coś zrobisz. I u góry prysznic, żeby się wykąpać. Dlatego tu jest tak mokro wszędzie. Śmiesznie. Jedliśmy właśnie jedzonko.
Dobra, chodź.
Tutaj z tyłu jedliśmy. I jesteśmy właśnie... To nasz skuter?
Takie, co ciekawe, to oni tutaj bardzo często do lemoniad, soków dodają sól zamiast cukru. No i teraz też tak trafiliśmy, więc nie wypiliśmy.
Tak, to prawda.
Pan przyszedł, no good, no problem. Odjął nam to od rachunku.
Tak. 5000 kosztowało, odjął te 5000.
10 to kosztowało.
5.
Nie, sok 10, ice tea 5.
A, no to odjął nam 10, a ja mu 5 dałem na piwku. Tak, chciałem być taki na wyrównanie, a no takie i nasze wyrównanie.
Jechaliśmy tu 40 minut, tak?
40 minut od tamtej knajpy.
No, to w sumie godzinę.
Z godzinę. Tak.
Dupa boli strasznie.
Strasznie. No.
Czy było kolana? Mnie też mega, bo to droga pod koniec była taka, musiałam się trzymać, żeby nie spaść na zamka. Czy było warto? No, taka Chorwacja.
Tak. Brzeg jak każdy inny ogólnie.
Nie wiadomo, o co chodzi. A mamy hamak.
Właśnie mamy nowego przyjaciela. Bawimy się. Dobrał nam się do picia. I co, imprezka. Kesikaki. No, jesteśmy tutaj, godzina drogi od tego, od miasta. I co, zaczyna padać. A my skuterkiem. Zobaczymy, co to będzie. Czekamy na picie, a za nami siedzi chłopak zmęczony od pracy. Siedzi, wapuje sobie i na telefonie. Może ma 10 lat. Nie wiem. No ale męczy go praca, widać.
Mieliśmy bubble tea o smaku mojito.
Tak.
Dostaliśmy mojito alkoholowe z kulkami. Dziwnie bardzo smakuje.
Polak potrafi kupić. Godzina jakaś super mega wcześnie. To jest jakaś 8 rano. Pojechaliśmy taksówką na łódkę, która miała być o 8:30. Okazało się, że w ogóle o 9:30 jednak jest ta łódka i ogólnie, że trzeba zabukować wcześniej bilety. Więc teraz szukamy jakiejś innej łódki, żeby płynąć na Gili Island. To takie wyspy, które każdy mówi, że są najładniejsze tutaj. Cały czas nie udaje nam się znaleźć transportu, ale w wolnym czasie pokażę wam. Coś na to trzeba uważać. To są takie ichniejsze kadzidełka.
I to jest dosłownie wszędzie.
On przed każdym budynkiem, w każdej toalecie, wszędzie to leży. I trzeba uważać, będąc tu, żeby tego nie deptać, bo no po prostu można w łeb dostać za to. <laughs> Dobra, po ciężkich przeprawach łódkowych na początku chcieliśmy na te Gili Island, ale właśnie okazało się drogo, nie ma dzisiaj łódki. W ogóle wariat.
Ten pan był niemiły, zirytowaliśmy się, nie chciał się targować, jeszcze był zły.
Tak. Tak. Kurde, dziwi się na mnie, że chcę się targować w takim kraju.
No, ale był jeszcze taki wkurzony strasznie.
To się... Tak, bo jego cena wyjściowa to była 400, no to ja powiedziałem, że za 300 mogę płynąć, a on minimum 350. Ja mówię nie, a ten się tak wkurwił, że to masakra.
No, ale był taki zły jak.
No ale dobra.
Więc stwierdziliśmy, że pojedziemy na Bali.
Tak, i popłynęliśmy po prostu ładna plaża.
Bo tam w sumie nic nie ma, tylko tak chcieliśmy na...
A w jedną stronę bilet 180 zł i w drugą 180, no to jednak trochę pieniędzy jest. Więc też tak stwierdziliśmy, że sobie trochę tam przyoszczędzimy i zostaniemy po prostu na Bali, ale za to ładne wybrzeże nam chłopak powiedział, gdzie jest ładnie, piaszczyście. Zobaczymy, jak to będzie na serio wyglądać. No i co? I jedziemy. No i oczywiście taksówka, wychodzimy z tego, z łódeczki do taksówkarza i taksówkarz do nas za 400. Wielkie deliberacje i w końcu za cenę 260 jedziemy ichniejszych pieniędzy. To trzeba podzielić przez 3 i wyjdzie ile w złotówkach. Tam 80 zł. Szybko licząc. Odpalił nam aplikację takie jak Uber, to się nazywa Grab i po prostu powiedział, że za tyle samo co tam pisze weźmie nas. No i to ma sens, jak weźmie nas po cenie Uberowej, a nie po cenie taksówkowej. Trochę za krzaczkami, ale widać te pola ryżowe. U nich jest ich sporo. Ale teraz dalej trochę jedziemy. Więc trochę... W sensie, że dalej, w sensie, że... O, teraz ładnie widać. Jedziemy dalej i przez środek wyspy. Więc trochę widać. Z powodu, że u nich za dużego wyboru w jedzeniu nie ma, no to znowu jemy ten goreng goreng.
Mi gorzej.
Mi goreng dokładnie. I crispy prawn. No, 5 krewetków. Idziemy sobie, właśnie byliśmy w sklepie, a tu macie stację benzynową. U nich najpopularniejsze stacje benzynowe. Tutaj prawie każdy, kto ma sklepik, ma tę stację benzynową u siebie. Właśnie taki jeden podajniczek. Tak jak byliśmy na wyspie, to stacje benzynowe wyglądały tak, że butelki od wody. No i pan nas woła, tak jak tutaj co sekundę ludzie wołają.
No, fajnie.
Ludzie co sekundę wołają ciebie, czy z nimi pojedziesz, bo bardzo, bo tu wszędzie ludzie są bez roboty.
Trochę jak pasta do zębów smakuje.
Kasia kupiła sobie loda. A, i z takich ciekawostek, to ja pierwszy, ty będziesz druga.
A, no tak, a chyba...
Z ciekawostek, tu nie ma ludzi w ogóle bezdomnych, bo jeżeli ktoś się żeni, na przykład facet żeni się z kobietą, w sensie to ogólnie tylko takie małżeństwo, to od razu zaczynają mieszkać u faceta rodziców. I przez to nie ma bezdomności, no bo każdy ma ogólnie rodziców w teorii. I od razu zaczynają u nich mieszkać.
I to właśnie wyklucza bezdomność. I przez to nie ma tutaj, ogólnie nie ma tutaj nigdzie czegoś takiego jak wynajem domów. Każdy ma swój dom i no po prostu się nie wynajmuje nigdzie w Indonezji domów. Każdy mieszka. Ogólnie bardzo dziwna to jest rzecz. No a teraz ty dawaj.
A z drugich ciekawostek, to na przykład tutaj kobiety, jak mają okres, w ogóle nie mogą schodzić do żadnych świątyni, ani ich kościołów, bo oni uważają, że one są wtedy nieczyste duchowo i jakby zaburzają tą aurę modlitwy. No.
Więc ogólnie spoko, nie trzeba iść się modlić.
Taki śmieszny fun fact.
To tak jak u nas na WF-ie. Też zawsze mówią, że mają okres i nie mogą ćwiczyć. To u was też. To u nich za to mówią ciągle, że mają okres i nie mogą iść do kościoła. A to na przykład za Kasią jest taka większa stacja benzynowa, 3 podajniki. I tak. Właśnie prawie pan na motorze przejechał. Właśnie i tak a propos jeszcze ludzi. W ogóle nie spotykamy tutaj żadnych Polaków. Spotkaliśmy dopiero, będąc 2 tygodnie, spotkaliśmy chyba 2 rodziny Polaków. I w ogóle bardzo dużo jest białych ludzi, ale zupełny totolotek z jakiego kraju. Tak jak na przykład w Wietnamie za każdym razem jak byłem, było strasznie dużo ludzi z Rosji, to tutaj jest taki pełny totolotek. Bardzo dużo jest osób z Francji, z Anglii.
No ale ogólnie Bali to jest jedno z najpopularniejszych miejsc do przyjeżdżania. Teraz jak jest COVID, jeszcze po covidowo, no nie ma dużo turystów, ale ogólnie na Bali mieszka 4 miliony osób, a turystów przyjeżdża 5 milionów.
No tu mamy taki fajny samochodzik. I ogólnie tutaj w ogóle nie ma fajnych samochodów. Tak w ogóle. Ani nowych, ani starych. Oni nie są jakimiś takimi brzydkimi, nie wiadomo co to. Takie coś. No tu mamy jakiś jeden starszy jechał samochód, ale ogólnie oni tutaj jakimiś takimi... I te wszystkie samochody to są jakieś takie jeepy i one wszystkie mają jakieś tak typu 20 lat. I jak widać jakiś lepszy samochód, to to jest jakaś taka Toyota Yaris, ale jakaś taka super turbo, cała przerobiona, podorobione 1000 rzeczy i wygląda jak samochód z Japonii.
O, i oni zadają do tego takie na przykład ciastka, ryż i wszystko leży tu, mrówki do tego chodzą i takie coś leży wszędzie. Mega.
I mrówki. Widzieliśmy 2 razy do tego biegnącego szczura.
Tak. Ale <laughs> i oni tak kładą to wszędzie.
Albo mysz, nie rozróżniam.
Tu jest akurat na stole.
Tak. Znaczy takie zoo jest przy tym całe. Do naszego hotelu. Taki pierdzielniczek trochę z lewej strony. Tu się pranie suszy. Takie ten.
Idziemy taką ścieżką. W ogóle właśnie byliśmy spytać się ile, bo jesteśmy na samej górze Bali, wyspy. I do Denpasar, czyli do tego, skąd mamy lot, jest około 3 godziny drogi. Zapytaliśmy się, ile kosztowałoby w połowie drogi znaleźć sobie taki fajny pięciogwiazdkowy hotel. No cały czas brzydkie te hotele mamy. I zapytaliśmy się, ile by kosztował autobus. No to autobus kosztuje 120 ich, a 250 taksówka.
No a 120 od osoby.
Tak, 120 od osoby, przepraszam. Czyli za dwójkę byśmy zapłacili 250, a taksówka kosztuje
205.
też 250, no.
Tutaj na plaży nie wiadomo, o co chodzi, bo wszędzie są takie ludzie.
Tak, cała plaża jest w łódkach. Nie ma nigdzie dojścia tak normalnie do wody. Bez łódek. Małe problemy z otwieraniem pokoju, trzeba klucz znaleźć. O, jest. Tutaj mamy nasz pokoik. Łóżeczko. Rozpadająca się trochę szafa. No i łazieneczka. Taka. Ma zasłonkę, więc czemu mnie pytasz?
Ale widok jest słodki.
Jest klimatyzacja. No i co? I widoczek. I to też jest jeden z tańszych hoteli, więc ogólnie spoko. Wam pokażę prysznic. I w dużo hotelach tak jest. Nie mamy pojęcia czemu. To się fajnie są te kamyczki. Fajnie wyglądają. Tutaj też ładnie. Ale po kij oni tą dziurę w suficie mają? O co z nią chodzi? Kto by to wiedział? Że deszcz na łeb leciał jak ten. I w prawie każdym hotelu tak jest, że przy prysznicu albo przy łazience dziura w suficie. Może żeby doświetlić, ale to nie mogliby szyby tam położyć, żeby tak na łeb się nie lało? Dziwne. Stawiłem właśnie Kasię na masażu. Co, Kasiura? Powodzenia. I taki masaż to koszt 24 zł. Więc ogólnie warto, jak się przyjeżdża do takiego kraju. No w Polsce to chyba około 130-150 zł. Dobra, jesteśmy właśnie w bardziej ichniejszej też, w sensie w mniej ichniejszej knajpie, takiej bardziej europejskiej. I zamówiliśmy dwa inne dania. Że wyglądają zupełnie tak samo, to już nie wiadomo, jak to się stanęło się. To co, kończę dzisiejszy dzień, kończę ten odcinek.
Bye!
Bye!